Siemanko, jestem Zaluś 17, a to jest Minecraft. I to jest oddzielny pierwszy odcinek, znaczy jeden odcinek tylko, bo tego, mój kolega bardzo chciał zobaczyć mój świat. To właśnie, jak znam życie, bo każdy będzie chciał mój świat zobaczyć, no to zanim będziecie pisać, to już pokażę. Dobrze. To jest mój dom. To jest moja sypialnia, to są moje świnie. Jeszcze to niedokończone, to jest taka farma kur, jajka mam z tego, koń. Oczywiście króliki. No i nada. No, tu jest pszenica. Tam jest kurnik. To jest taki dom pierwszy, co miałem, to w ogóle wypłaszczyłem teren. Tam, gdzie jest zamknięcie, to kopalnia moja stara. Marchewki, ziemniaki, arbuzy, no i drzewo, o, flaga polska. No ja mam dużo tutaj zrobione oczywiście. Kolorowe owce, białe owce, automatyczna fabryka kobla. O, musiały przejść. No, arbuzy, dynie, drzewa. No i chyba tyle, co do koszy. No i to też drzewa. Dobra. Balkon. A, tu też jest fabryka kobla automatyczna. Chodzimy. To jest moje podziemie. To oczywiście każdy zna. Skóry trochę mam. A to wszystko w wodzie, jak łowiłem, to znalazłem te wędki. Tutaj. Tu. Trochę węgla mam, wełna. No, śmieci. Śmieci. Netherrack. Narzędzia. Śmieci. Śmieci. W sumie nie, bo to diamentowe. To oprócz tych są śmieci te książki. No i to jest ważna rzecz. To ciastko mam takie. Zaraz powiem wam, skąd tyle mam tego wszystkiego. Dobra. No, jedzenie. Jedzenie. To wiadomo, do czego służy piec, piecu tu. 4 diaksów, wow, lapisu, wszystkiego mam dużo. No ogólnie już długo tu gram. Z rok na tym świecie to. Teraz powiem, do czego ten tunel służy.
Właśnie, tu zaraz powiem. No to ten dom, co pokazywałem, prawda? Dobrze. No tu jest wejście. Tu wiecie jak na początku, tylko to rozbudowa. Później źródełko magiczne. Piec do spalania jakichś rzeczy. Oczywiście kobla pierwszą miałem, no tak. To coś. Taki żyrandol zrobiłem. No i tu różne wełniane. Na ziemi ile wszystkiego mam tutaj. Wózek, tak. No, tu mam ogólnie kolekcję arbuzów. Dyń i pszenicy. Tu mam coś, nie, tu nie. No i łóżko. Oczywiście było na górze, a potem to przeremontowałem. Już później już chyba zaczęłam budować ten wielki dom, a ten wielki to miałem chyba prawie od początku. A już nie tak. Magazyn. Takie coś, takie coś, takie, takie. Na razie będzie dużo kobla, bo ja buduję i muszę mieć tyle. Nawet za mało cały czas kopię, dlatego mam tyle fabryk. Już dużo o, pusta. Już tyle tego kobla zużyłem. Gdzie jest pusta, bo coś tam o, tu mam, tu zużyte, zużyte. Węgiel, drewno. Dobra. Krowy. Oczywiście no krowy. Wodę mają, no, rozmnażam, zabijam. No dlatego mam tyle skóry. No, wiecie. No, enchant. Enchanting. No to moje pierwsze takie laboratorium, testowałem różne te. Tu ogólnie nie wiem, co ja zrobiłem, coś tu popsułem po prostu. Coś tu kombinowałem, dużo tu kombinowałem. Oczywiście odcinek będzie długi, bo ja mam dużo. Automatyczne wszystko, prawda, przepala wszystko. Automatyka, oczywiście. No wszystko przepala, a tu też nieraz coś tam pala. Ale to było na początku. No tu mój początkujący ten tunel, to znaczy, no tunel to tunel. A kaktusy. No tu zęby, trzy tunele, owce. No tu owce mi nie wyszły, to użyłem.
Oczywiście ta trzcina. No i długi tunel. Będziemy trochę iść. Mam nawet 33 poziom. Dużo tu ogólnie zrobiłem na tej mapce. Jeszcze. Jeszcze nie. No tam to tak, a tam cały czas to no. No i do kanionu, prawda? Jeszcze tak do końca nie zbadane, jeszcze wiecie, już nie gram na tej tylko. Czy gram, a nie, no na razie uważam. Wiecie, mamy inną serię. Chcecie, to mogę też tu zrobić taki mini sezon na mojej mapce. Będziemy robić różne rzeczy. No ale to jest. To jest taki sad drzew. No, ale mi trochę nie wyszedł. Czekajcie. No, trochę chciałam wszystkiego zdobyć. O, nie lubię ten typ, bo to jeszcze wracać trzeba. Po coś lubię. Dobrze, że tu jest to przyspieszenie. Tak, to, tak o, to o, tak idziesz, a tu tak przyspieszenie. No. Dobra. Automatyczna ta. Kombinowałam trochę. Dobrze. No, mamy trochę. Po staku, nie, chyba 60 wchodziło. No, 60 wchodziło tutaj.
No i tak. O kurde. Oj. No, jeszcze tutaj nie dopracowałam, bo widzicie jeszcze. A nie, to 30 tu wchodziło. O Jezu, jeszcze mnie. No i widzicie. Automatyczną farmę robię. No dużo tutaj kombinowałam, oglądałem filmiki różne od youtubera, od Verteza, robiłem trochę pomysłów, tu już swoje kombinowałam. No i tyle wyszło. Przechodzę, nie chcesz mi się tam schodzić. Takie coś, takie dalej, no i takie wiecie. Tu będzie... Tak, tu będzie, tam tunel był. Ja tam tyle diaksów znalazłem, takie miałem szczęście. Wiecie. No właśnie, no i... A tutaj mam też. No i do bedrocka. No diaks, prawda? Oczywiście tu szukam. Tam, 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 tu będę, tam. Wiecie. Kopalnia, masakra, prawda? No ja mam tak, mam tu rozbudowane, no mogę nawet godzinę tutaj. Nie wiem, czy to na części nie wezmę. No, ale można przyspieszyć. Oczywiście piasek tu zbierałem. No i chciałam taki cały tunel, ale to mi tyle zajęło. No i tak mój ten tunel wygląda.
Idziemy spać. Tu. Oczywiście jajka tu się zbieramy, nie? To jest ile już dni? 1183, teraz będzie 4 dni tyle. Już tutaj przegrałem tyle dni. Masakra. Tyle dni przegrałem. No to... Rzadko kto tyle grał w Minecraft cały czas na jednej tej. Zawsze lagi, bo to przy tym mechanizmie. Ale lagi, ludzie. Się Jezu, 10 MPS-u. Ludzie, ta. Dobrze już wszystko źle. No tak, jak myślicie, twierdza. Tak, jestem. Buduję jeszcze, widzicie już. Po to mi był kamień. Tyle warstw. Jest właśnie, o, ja kończę, prawda? Ja jeszcze buduję, a nie no, teraz już nie mogę, bo widzicie. No i następne duże opowiadanie. Ja mam dużo zbudowane. Zgadnijcie, co to jest. Kościół. Tak. A nie chcę pokazać coś daleko. Kościół, dzwon. Ołtarz. Wiadomo, co to ksiądz, dzwon. Ministrantów, te wszystkie takie fajne. Długo budowałem ten kościół, tyle też mi zajęło. Na górze organy jest, wiadomo. Te bloki grające. Tak. Tesco i jeszcze wam wyjdzie taki ładny budynek. Jak tam krowa się dostała? Jestem chyba w trakcie chyba budowy, już nie. I Castorama, tak. Uwielbiam Castoramę. No co może być? Bida, no. Muszę poprzynosić. No Tesco, jeszcze przecież budowy to świeże.
Tu. Aha, bo ja mam tą. Co to jest? Ja nie wiem, dobra. Opuszczoną kopalnię, już mi się tam nie chce schodzić. Też będzie. Czy no, sama tylko opuszczona, tam nic nie budowałam. Co, nie ma co pokazywać. No, strona. Roleplay. No się ten serwer, to nie mogę się połączyć. No to sam sobie stworzyłem, prawda? Dlatego. <laughs> Chciałam bardzo mieć. No. Pa. Też w trakcie budowania dopiero 7 emeraldów. Oj, fuck. No cóż, a moja mapka jest bardzo rozbudowana. Wiecie, jak roleplay było mieć jakieś tam działki, tam się sadziło. To ja też sobie stworzyłem właśnie działkę i tutaj działki, tu wyrównam i tutaj działki. Też równałem, widzicie? No i tutaj o. Wszystko z roleplaya sobie oglądałem odcinki, jak tam gra Alloc, bo grał, no i ściągnąłem to. No i zbudowałem sam. A tutaj jest niby, że praca i tam jest ten kanion i tam kopałem kobla. Bierze pracę i tam dostawałem pieniądze. No i jak naciskałem ten roleplay prawym guzikiem, nie, lewym, to wtedy niby, że jest ten. Dobrze, powiem, jakie mam, bo działki tu są. Tu jest moja działka, widać. Już rozbudowana też bardzo. Ktoś, aha, widzicie? Widzicie, o tu rozbudowana trochę. No, diaks. Diaks znalazłem, ile żelaza. O, diaksowy. No i tutaj normalne rzeczy. Znalazłem. No też kobla tu. Nie, to ja ogólnie to normalnie. To jest moja działka. Miałam doma i zburzyłem. Zastanawiam się kupić. A to zrobiłem, też chciałam, że działka nie tyle dirtu, to wolę tutaj, o właśnie, wyrównać. Niby, że taka kopalnia ziemi albo coś. Dobrze. Coś dla wójta. Ps, trochę takie. No i tu wójt niby, że siedzi i mu dajesz pieniądze. To czymś, a nie, jak mam dużo. Też nie mogę zbankrutować, ale mam te emeraldy jako... No, bo to wiatr.
Oj, trzeba. Tu. W sumie zwykła kopalnia. Tu są schody, a ja wolę to. No, kopalnia piasku, tam jest daleko i daleko. Wykopałem. Po prostu. Nie, to chyba wszystko. A nie. Musimy daleko iść, bo ja mam wioskę tych. No wiecie, tych. No ta wioska, wiecie, o co chodzi. No, wieśniaków, o. Jeszcze nie będę budował drogę tam. No to właśnie tam pokażę wam. To jeden ma za 15 emerald właśnie diamentowy, bo mi szkoda diaksów, to właśnie kupuję. Za pszenicę, za arbuzy, dlatego mam tego wszystkiego tyle. Bo kupuję sobie za to i mam różne rzeczy, te właśnie siekiery, miecze, zbroi. Właśnie z kolczata, o to mnie bardzo kolczatą. No. O, gdzie jestem akurat na tym odcinku, ale no. Muszę. Bo bardzo chciał mój kolega zobaczyć mój ten serwer. Znaczy no, mapka. Jak ktoś będzie chciał, to będzie mógł na mojej mapce. Ja tak zrobię, że taki ten, no dużo jeszcze. Na mnie jeszcze jest niedopracowana. No jeszcze kawałek. Tak szłem w dżungli szukać jak każdy. No, nie znalazłem, tylko no znalazłem wioskę. Pff. Tutaj właśnie, co to jest? To wioska. No, wioska. A odgrodziłem, żeby potwory tutaj pozamykałem, żeby nie tak. A tutaj zawsze szukam. No i też tutaj mam. Mam właśnie tego dziada, tego barana. Że ma nawet dwóch mam chyba. Tu jest jeden i gdzie jest drugi. Nie wiem, a nie szkoda mi jest go zabijać, bo mi... No mam żelazo. O, tam jest drugi. Tu mam, tu jest i ten. I nieraz się biję, bo ja tutaj słyszę. No i pozamykałem ich, o tutaj pozamykałem, tu siedzą. Nie chcę mi, no. <clears throat> Nie wyjdę. No dobry ten. No i taki dają. Kilof jeszcze dwu, a to akurat jeszcze ten stary. O. Jeden, no jak się. Tu, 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 tu. No widzicie. Trochę to za... No nie, no i ciastka sobie kupię. I... No dobrze, no to kończymy. Myślę, że spodobała Wam się moja mapka. Dziękuję za oglądanie i cześć. Pa.